Wrócić i... No po co? Idź po śladach męskich. Kogo tak? Tak jest?
Nie.
Zima się zrobiła, nie?
Super. Ponoć taka była zakazaną pogoda na dziś. Myśmy specjalnie tu przyjechali.
Ciężki sprzęt wchodzi.
Jak się cieszy.
Ej, tu jest szatnia, tu jest wypad.
No.
I już zimno na sam widok.
Ale klimacik. Cinek. No nie.
Proszę nie nagrywać dźwięku. Tak jak ostatnio, ale
Można przeklinać. Dzisiaj będzie wybaczone.
O Boże.
Już tylko co ci je?
Telefon wziąć?
Telefon.
Ale wam zazdrościmy.
Tak?
Jest strasznie zimno, to na pewno macie lepiej.
Pożyczymy ręcznik.
Nie, bo mały
Bąbelki nie takie, nie takie jak w Jaworze, także...
Jak?
O Jezu. Głowę.
Ucha!
Patrz. O, lawina.
Musiał. Musiał. Musiał ochlapać.
Tu na kółeczko. Chyba nie. Się chyba nie nagrało. Musisz jeszcze raz wejść.
Tu coś będziemy mieć, to przekażemy.
Ale jak się nie wcześniej popijemy, to...
Znaczy jest zajebisty na kaca.
Znaczy na kaca tak, ale jak się wchodzi, to jest trudniej wejść.
I co teraz?
Tak jest.
<laughs> Telefon, bo ja się boję, że się przewrócę i zanurzę go w śniegu.
Patrz, zagrzasz sobie.
To jest tego pana, co tam...
Mogę to wziąć do morsowania.
O.
Znaczy wiesz co, no przemakają mi tak, ale na pewno... Znaczy mi też przemakają, bo też mam mokre, tylko taki bardziej lepszy skok do wejścia. Później się wiesz, noga się przyzwyczai. Tak, mniej sypa, no, ma być ci komfortowo, no nie? A nie na siłę się ktoś
Jest ratownik.
Decathlony są właśnie
O, tak jest! Tak jest! Jak w windzie w Jaworze.
Uciekaj, uciekaj, bo
Ale wali zimno.
A żona nie chce iść, Jolanta?
Tam jak chodzi pod, pod prysznic, gdzie jest czterdzieści stopni, jest zimno.
Prawie cztery, no tam.
Ale teraz
Skoczyłbym, tylko że nie fajnie się tam idzie.
Tomek, widzisz, jak zainteresowanie rośnie?
Tak?
Jak zainteresowanie rośnie? Trzeba będzie o dwa metry tą tamę minimum.
Nagroda dla bohatera.
Jestem.